Witam was, drodzy widzowie, w drugim już odcinku z serii Spadkowizna. Spadkowizna, Jezus Maria, serie mi się pomyliły, KUZYNOSTWO! Drugi odcinek z Kuzynostwa. Krystek już tam dalej kosi tą pszenicę. Zostawiłeś mijaka, wiesz?
Gdzie?
Chyba już go nie ma. Już po nim przejechałem, więc nie ma.
Nie ma.
I tak.
A, ten delikatny.
My sobie już, no.
Czekaj.
Cofnąć?
Właśnie. Nie, gdzie my to sobie właśnie? O kurde, pełna.
Pełne?
Nie wiem, ty jedziesz odwieźć, czy ja mam jechać?
No, mogę pojechać odwieźć. Dobra, szybko sobie pojedziemy, tylko tą...
Dobra, to ja lecę. Na klepicho, nie?
Tylko gdzie my to na klepicho wysypiemy?
O kurde. Tam gdzie ta przyczepa sta. Tam jest dużo miejsca.
O kurde, tam będzie wyzwanie, kuźwa, wycofać, chłopie.
To gdzie jedynie jeszcze mam miejsce? Mało ma?
No i właśnie nie ma zbytnio miejsca.
No właśnie, o to chodzi, nie? Zaraz tam będę. Ci pomogę. Czekaj. Skaż na chwilę. Biegnę tam do ciebie.
Tam ta klapa od prasy nie chciała się otworzyć, ale już jest zrobiona, bo się tam zacięła tą młotkiem pierdzielem i się otworzyła.
Ej, no jak mało miejsca? Masz dwie komory.
No dobra, ale wcofać tam, tam jest ciasno. O to mi chodzi.
No jedynie wysypać tu na środek i żmijką, nie?
Nie mamy, żmijki nie ma.
Żmijkę od sąsiada.
No właśnie, będzie trzeba pożyczyć.
Jeszcze jedna opcja tam, gdzie od ziemniaków. Paczka jest. Sadzarka raczej. To wiesz co? Wjeżdżaj normalnie kipru na środek, to tutaj się walnie ten. Pszenicę, tutaj, nie wiem, żytko czy tam coś tam. Kipru na środek. Dobra, dawaj.
Czekaj.
Próbujesz cofnąć?
No.
Nie, nie cofniesz, nie złamiesz się. 30 może, może. Albo jakby była to dwuosiowa, a to jest jednoosiowa ciężka. Nie. Cofnij bardziej w lewo, żeby ona była i po prostu by kip. Nie złamiesz się, ciężko będziesz miał.
Znaczy nie, na środek będę.
Dobra. No to kipruj teraz, tak jak teraz, żeby tu na te kartony, nie wiesz? Dobra. Dobra. Git. Właśnie będziemy musieli ogarnąć tego sąsiada, nie? Żeby przyjechał nam zasiać kukurydzę.
No.
Na te ziarno. Dobra, ja biegnę tam.
Wracamy i lecimy dalej z tą kostką. Ej, ile pól robimy w kostkę?
No te i jedynkę chyba zrobimy jeszcze, nie?
No, to będzie od zesrania tej kostki.
Te najbliższa, tamta. Czy aby te zrobimy? Chyba wystarczy nam te aby. Te zrobimy aby. To.
No dobra. Niech tak będzie.
Dobra. Widzę, że już jedziesz, a już muszę cofać, bo mam 95%.
Nie, to ja podjadę.
Podjedziesz? To ja bardziej się skieruję, żebyś na te sprasowane już wjechał sobie, wiesz? No. Dobra, elegancko.
Kurde, ale powiem ci tak, ten Zetor jest na styk z tą rurą.
Na styk, no właśnie mówię, nie? Nasza firma powinna się nazywać na styk, a nie? Dobra. Zaraz będę się pierdzielił. Chyba że reszta to na przykład w belki okrągłe. I na sprzedaż.
Żeby ktoś przyjechał i od razu sobie zebrał, to
No, na przykład, no. Przyjedzie, sam sobie sprasuje, aby za swoje nam zapłacić.
można tak zrobić. Dodatkowy pieniądz od razu by był.
No.
Tak.
Tylko by musiał od razu to zebrać, bo wiesz, żeby uprawiać to już od razu.
No.
Ile minut masz?
Piątą minutę.
Dopiero?
No.
Masakra. To my dużo zrobimy tu u ciebie. A ten, jak to się nazywa? Ty masz daily?
No, teraz będzie w sumie daily.
Więc na poniedziałek to wlatuje. Chyba, tak?
Nie, to na wtorek.
A, no w teorii.
Ja bym zrobił jeszcze tą jedynkę.
No dobra, no, z kostki.
Tak, bo widzę, że jednak aż tak dużo tego nie będzie tu, wiesz?
Mówisz?
A wiesz, że to kostka ma pojemności?
Ja. Nie wiem, 100 litrów?
Mało. 250.
Nic się stało.
Co, w słup żeś zawadził?
Nie.
Mhm.
Ja w słup, ta. Chłop, jak ja profesjonalny kierowca.
Ta? A zrobisz jaskółkę?
<laughs> Nie.
<laughs> A czemu nie zrobisz?
No, bo nie mogę, wiesz? Nogi mnie bolą.
<laughs>
Rękawiczki musiałem ubrać, bo zimno w ręce, wiesz?
Zimno?
Ta, 28 stopni jest tylko.
Jak dla ciebie to jest zimno, no to dobra.
No mnie w pokoju jest 55.
Tu u mnie w pokoju jest chyba 19.
W tym fioletowym?
No.
Ja pierdziu.
Ja sobie tam taką mini klimatyzację zamontowałem, bo ja się gotowałem już.
Jak zupka chińska?
No nie dało się spać kompletnie, więc co, no musiałem sobie coś wykombinować.
No okno otwórz.
Ta, żeby mnie komary zeżarły.
A tam. Chuj tam z przepraszam. No, z komarami.
<laughs>
Powiedziałeś, że mam czuć się jak u siebie, więc... Nie, dobra. Jeden przejazd mi został, Andrzej.
No i elegancko, to możesz lecieć od razu na jedynkę.
Nie wiem, na sieczkę jego walę, co?
Ten przejazd? No.
Nie. To ja rozkładam to. Dobra. No i chuja. Przepraszam. Ej, no naprawdę. Mogłeś mi mówić, że mam się czuć jak normalnie.
No możesz, słuchaj.
Teraz to będzie przed most.
U mnie na kanale i tak jest tych słów od groma. Od
<gasps>
i ciut ciut, więc... Co żeś zrobił?
No mnie tak samo. Nic.
Wiesz co, musimy sobie kupić żmijkę z tym koszem. To od razu będziemy sypać tylnym sypem na przykład jakby był.
A jest tylny syp?
Nie ma. Ja pierdzie. Co my za przyczepę mamy?
To ona już tu była, chłopie.
No właśnie, tego mówię, co my mamy. Ja pier...
Żmijka to by się przydała, ale bez tego kosza, wiesz?
A, taka z ziemi.
No.
Z kosza by było też dobre, bo byś mógł z przyczep, ale nie mam sypu, nie? Właśnie o to chodzi. Bo jakby był syp, to by było fajne. Ale bez tego kosza też by było git. Nie musieli na OLX tam popatrzeć sobie.
Albo zrobić samemu.
Nie, tam samoróbka to wiesz. Albo pojechać na rurę jakoś kupić, żmiję, to... No w sumie o, masz rację.
Taniej wyjdzie.
To dziś się pojedziemy.
No.
Na złom.
A może i na złomie nawet będzie jakaś.
Przyczepę?
Nie.
Przyczepę to na pewno.
Żmijka.
Aż mi, a może o. Dobrze mówisz, Andrzej. A, ja muszę się wysypać tą resztówkę. I lecieć na jedynkę.
No.
Jop. Ale bomby minowe tu są. Ujop.
Co, te kostki cię tak podrzucają?
No, potrąciłem go jakoś. Kostkę. O. Ja pier... Dwie pełne przyczepy.
No i elegancko.
No i jeszcze 5 litrów mi zostało. No i to elegancko. Jedna przyczepa ma 5 ton chyba, nie?
Niecałe 5.
4,5. No.
No, jeszcze jedno. Chociaż z połowa tamtego drugiego pola byśmy mogli stegować, wiesz? Skostkować.
Mhm. Dobra.
Bo tu może będą z dwie przyczepy. To będzie mało dwie przyczepy.
No, w sumie.
12 minuta odcinka.
20?
12. Za chwilę 13.
Ja usłyszałem 20. Ja miałem 19 minut. No, żeby to dzisiaj wrzucić, a to może dłuższe.
W tym momencie w sumie mogę was zachęcić do zostawienia łapeczki wraz z komentarzem oraz do zostawienia subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Bo to na pewno...
Oraz podbijać filmy. Nie wiem, czy ty masz podbijanie filmu.
Nie, ja takiej opcji jeszcze nie mam.
No.
Więc no.
O kurde, jakie one długie jest. Na pewno my chcemy z tego, czy nie lepiej jechać z tego dolnego, zrobić dziewiątki? Całe dziewiątki.
No bo dobra, z dziewiątki się zrobi. Bo tam to jest chyba krótsze, nie?
No. Ja teraz to zobaczyłem. Chcesz się zamienić, czy będziesz prasowanie robił?
No w sumie można się zamienić.
To dawaj. Ja ci tu wjechałem już.
Ja sobie tu przez pola przejdę.
A ty tak ostatni przejazd robiłeś.
No.
No w sumie tak byś musiał się zamienić tak, czy nie, nie tak. No.
<sighs>
Tam, tam, tam.
Czekaj. Kuźwa. Przecież my tą jedynkę na sieczkę kosimy, czy na słomę?
Co się? Na sieczkę.
Dobra.
Mieliśmy na słomę, ale tam nie wiem, czy załatwimy na obraz Andrzeja jakiegoś, wiesz?
To ten sezon moglibyśmy sobie odpuścić te takie...
No właśnie.
A dopiero na drugi.
Następny. Ty nie na rozłożonej to pracowałeś?
No, na rozłożonej.
Nie. Nie rozkładałeś jej w ogóle. No teraz ja rozłożyłem, tak patrzę. No bo jakby była rozłożona, to ona bardziej do prawej szła.
No. No to najwidoczniej na nierozłożonej. Ale pracowało, pracowało.
Pracowało, no. O, że za tobą jechała.
Jak tak kocham tego ciapka.
Bo się z nim ożeń.
A żebyś wiedział.
Połowa zbiornika.
Tylko tura brakuje do niego.
Ty jedź opróżnij tamtą przyczepę.
A pół zbiornika już masz?
No, a ja nawet chyba jeszcze w połowie nie jestem.
A tak z tego pola idzie wszystko do silosu, wiesz? Bo to jest największe, więc... No spokojnie, trochę Andrzej będziesz mi przedstawiał. To aż mikę już rozłożę, bo nie będę tak na klepicho tam na górę walić.
Żmijka jest rozłożona, przecież u ciebie rozkładałem.
A, to chyba, że... A jo, no, pamiętam, teraz sobie przypomniałem.
O Jezus Maria.
Ej, dobra, wiem co musimy jeszcze sobie ogarnąć.
A nie, dobra, już koniec pola. <laughs> Ale ta końcówka tego pola to będzie masakra. Dla tej 30, wiesz? On ma koguta?
Co? Bajzan? No.
Gdzie?
Z tyłu.
Nie, nie ma.
Jak nie ma?
No nie ma nigdzie.
Nie ma?
Nie ma. Chyba stroboskopa założyłeś małego, że tak mruga mi tu w kabinie.
A pali się? Mi się wydawało, że ma.
Ile mamy w zbiorniku?
A z boku?
O kurde! Nigdzie nie ma właśnie.
A za kabiną?
Nie ma.
To nie wiem.
Dawaj to na koniec tego pola, nie?
Jadę, jadę.
Bo mam już 86%.
Znaczy, trochę sobie poczekasz tak. Ja dopiero na gospodę jechałem.
Serio?
No. Ej, dobra, ciasno tu jest, nie? Nie wiem, jaki to hachmynt kazał tak budować dziadkowi.
No, ciekawe kto.
No ja na pewno nie. Nie wiem, kto kazał tak dziadkowi ten.
Ten inżynier, który to budował, to pewnie już dawno nie żyje, a jak nie żyje, to pewnie pali się w piekle.
Ty pewnie. A jak żyje, pewnie skręca te rozruszniki. Bluetoothy.
Dobra. Nawracam się, już jadę. Teraz będzie elegancko, będzie do tego to.
Ja tu robię z tyłu dwa, trzy poprzeczniaki zrobię.
Dobra. Ty na końcu jesteś.
Tak. Bo ja nie dojadę, dlatego robię poprzeczniaki. Żeby tutaj zbiornik dowalić.
Ja już wjeżdżam zaraz na pole. Za sekundę. Nie no, za 5.
I dupa. Pełny.
Dobra. Ole kolejny. Masakra. I ci pewnie idzie pod tą górę 30 na godzinę. Ole długie to pole, jak ty chciałeś to z kostki? Połowy pola. Co jeszcze mamy? Żyto i owies.
To.
Ziemniaków w ogóle nie mieliśmy w tym sezonie. A jak będziemy karmić te? Ja mam tutaj kukurydzę na ziarno walną, wiesz? Tak mi się wydaje. Nie wiem, co ty myślisz. Jak ty jeździsz? Czekaj, ci cofnę.
Nie, ja cofnę.
O, dobra. Cofaj, Andrzej. O, jak sypie, o jak. Dobra. O kurde, ja myślałem, że tu droga polna jest. Nie dojedziesz w drugą stronę na maksa, nie?
No nie.
Dlatego by przydały dwie przyczepy.
A czy wiesz, możesz rozrzutnik w tym czasie przerobić.
Ten ściągnąć?
No. A nie, ty sam nie dasz rady.
Nie, no to trzeba. Daj orkę tutaj.
Ona przyszła.
Masakra.
No dobra. I 21 minuta, więc my tutaj będziemy dalej sobie kosić. A ja i Krystek dziękujemy za oglądanie i widzimy się już w trzecim odcinku u pana Krystka na kanale.
Nie komentować.
Cześć!